Wszyscy na niebieskim się fokusujemy, dawaj.
Okej.
Pobrało mi się.
Dobra.
O kurwa.
O dobra, no to chuj, przegraliśmy.
Czemu jesteśmy w queue, jak mamy...
Może serwera szukało.
Bo to zawsze pokazuje, że jest się w queue. No.
Nawet nie zwróciłem uwagi na to wcześniej, jak graliśmy.
No to zacznij zwracać.
Zaraz ciebie zwrócę do sklepu.
Obiad? O.
Żeganie.
<laughs> Czegoś takiego jeszcze nie słyszałem, podoba mi
Zaraz wróci grać w ligę.
Co? Czy grozisz?
się, muszę gdzieś zapisać. <laughs> Czekaj, czekaj, jak to było? Piórniczek sobie otworzę.
O, nice, mój dom.
Zaraz ciebie zwrócę do sklepu.
Zwrócić to ja mogę ciebie do sklepu. <laughs> Noted.
Pytanie, kto jest impostorem?
Ja.
Ja.
Kamil.
Ja.
Okej.
Ja jestem zawsze, nawet jak nie jestem, to jestem, rozumiesz?
Kamil.
O, Mati, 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 chodź, przeskanujemy cię.
Co?
To? Nie.
Mati, nie uciekaj!
Skanuj Matiego.
Nie, czy to, czy on jest sus?
Nie. Nie.
To jest kurwa, co się dzieje?
Mati nie chciał się dać przeskanować.
Mati, nie chowaj się.
Będę.
Matisus?
Dobra, a ty, Iwo, dasz mi się przeskanować?
Nie.
Iwo wypił na moich oczach krew.
Dobranoc, Kamil! <laughs>
Żałosne po prostu.
Sorry, ale kurwa, to był taki wipe, że ja pierdolę.
Ej, słyszałeś.
Jaki wipe! Mati chyba wszyscy nie żyją. Chodź tu ktoś, kto tu jest z tyłu? Mati, chcesz lampę? Tą co świetla? To... A nie, ja nie mam tego, dobra, fuck you, never mind.
Dawaj lampy!
Myślałem, że to mam nie fuck you!
Dawaj lampy, powiedziałem!
No nie.
Zeskanujcie Iwa.
I Natalia chce cię przeskanować, jakby była niewinna,
Zeskanowała mnie
Kinia, masz
to by się
już.
skaner?
dała.
Już mnie
Tak, ja dopiero co
Uciekła.
zeskanowała.
przyszłam.
Zabij go, Alicja, zabij go i
Ej, co?
Kogo?
kinie.
O nie, co ty robisz?
Zabij go i kinie, zabij go i kinie.
Przecież on niewinny jest, co ty robisz?
Nie wiem, tu jest coś dziwnego w tym.
Co ty robisz?
Przed chwilą mnie zeskanowała.
No on jest niewinny, Iwo jest niewinny. Ja też jestem niewinna i Mati jest niewinny.
To jest...
Nie dałaś od razu tego info.
Co?
To Alicja.
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
No, czekaj.
To jest jakieś kurwa dziwne.
Alicja.
Nie, nie podoba mi się to.
Iwo, o co ci chodzi?
Ej, no weźcie, to Alicja.
Ja, ja wychodzę.
Dlaczego ja?
O, wyszliśmy.
Mówiłam, że Alicja, no!
O, co? Chciałem, że ona mi przeskanowała na twoich oczach, a ty chcesz mi wjebać.
Planujesz mnie tym zabić?
Nie, to nie służy do tego. <laughs> Mogę zabić cię na odwrót.
A, to jest antidotum.
Poczułam się, Boże, Mati.
Zamknij się, <laughs> nie spoileruj. Chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Alicja, widziałam, jak pije krew.
Kinga wypiła krew? Widziałam, jak Kinga wypiła krew i mówi, że to ja.
Ja mam wziąć?
Użyjmy tego na Mati. Mati uciekł, to jest Mati. Mati uciekł,
Mati.
Mati, Mati uciekł.
Mati. Mati, Mati, bo uciekł, Mati uciekł.
No.
Kurwa. <laughs> Mati, ty chuju. <laughs> Ja widziałem, fajnie się zwinąłeś od razu. Jest, jest, tam, tam, na wprost, na wprost, na wprost.
Dobra, trzeba uciąć drogę.
Kamil, tam gdzie byliśmy wcześniej. Przecinaj go.
Leży.
Mam, mam.
Dobra.
<laughs> Dobra, chodźcie, haczyk
Kurwa.
Dobra, escape hat.
jest. Mi się jak poszedłeś. Takie... No guys, I'm out of the party, see you later.
That was quick. <laughs>
Tu, kinia, kinia to jest, kinia to jest, ojebała kurwa tutaj druta.
Ej, ale jesteś?
Wszyscy wyszli?
No.
Ja, ja żyję.
To co, zabijamy kinie?
Przeskanujmy ją.
No, może...
Ja wyszedłem z Natalią ogółem.
Chodź tu ktoś, chodź tu ktoś do skanera.
No, skanuj.
No, zobaczmy. O, what? To nie jest kinia. Iwo? Ty zgłaszałeś kinię?
No. Tak zgłaszałem, ona... No, oj, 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 słucha?
Dobra, to jest czas.
Brawo. Wow. Wow.
Moja wewnętrzna intuicja mówiła mi, że to wy.
Ale że kto? No okej, nie umiem strzelać. Podnieś mnie, podnieś mnie szybko. Tu leżę. Kurwa, jednej osoby nie możemy zabić.
Cześć, cześć.
X D.
Ja wiedziałam, że dobrym pomysłem będzie wybrać Kamila na sojusznika.
Cierpię.
Ja bym siebie nie wybrał osobiście, ale...
<laughs>
Można się samemu zeskanować tym itemem, bo ani razu go nie miałem.
Nie.
<laughs> No wiem, to by sensu nie miało.
Tylko kogoś. Skanowanie siebie jest najbardziej sus rzeczą, jaka m- może być.
To nie można siebie zeskanować, bo tylko ty widzisz to, <laughs> jaki to ma sens.
No właśnie, dlatego skanowanie siebie jest najbardziej sus.
No ale...
Ja chciałem stanąć za Kamila ramieniem, żeby zobaczyć, czy coś widać.
Ej, to by było dobre, actually.
No.
No ja bym tak powiedział, e, zaraz, zaraz, wcale, że nie.
Gdzie idziesz, kumplu?
Dobra, kurwa, właśnie sprawdzam. Drugą osobę czy ojebała.
Alicja.
Nie, odejdź ode mnie. Odejdź.
Alicja! <laughs> Chodź, Alicja!
O, o.
Alicja! Ja za Alicją
Ty przyszedłeś stąd?
No.
biegałam. O, chodźmy tu.
Ty przyszedłeś stamtąd?
No. Tutaj.
Nie, stamtąd przyszedłeś.
Tutaj, no z lewej tutaj. Na lewo byłem.
No. Mati.
O tu.
Dobre to było chociaż? Nie idź za mną, zabiję cię.
Biegnę.
No, no.
Zabijam cię. A! A! A!
Nie.
O, o. Dobra, leżysz.
Zaraz, kto tu leży? Mati?
Znowu!
Skanujemy Matiego. Miej ktoś go na oku.
Dobra.
Dobra. Ej, no!
Mati to wziął. Mati
No jalo.
Mati go wziął.
to wziął?
Mam
Nie,
Ej, Kamil, patrz,
jaszczyk.
nie, nie słyszę.
tam masz krew. Jak ją wypijesz, to nikomu nie powiem.
Trzeba znaleźć Alicję.
Kamil, tutaj też.
Smaczny chociaż.
Ej, Kamil, ja... Kamil, łyknij, I dare... I dare you.
Ej, naprawdę, gdzie jest Alicja?
O nie.
Wszyscy jesteśmy razem, a... Ej!
Nie, nie.
Widziała za dużo, widziała za dużo, zabiją! Zabiją, widziała
Co jest?
Dobra, już.
za dużo, zabiją, widziała za dużo, zabiją! Nie w nas, nie nas!
Co jest?
Nie nas, Kamil pojebie!
Co to było?
Co się kurwa dzieje? Co się dzieje? Kto to wypił?
Co wszyscy to się
Ja myślałem, że my wypojemy, myślałem, że to Kamil wypił.
To był Mati.
No...
Co to było?
Serio?
Chodźcie tu szybko.
Ej, oni dosłownie na holu wszyscy zaczęli w siebie strzelać.
Ej, dobra.
What the heck?
Tak, bo, bo ktoś opierdolił krew na oczach drugiego. Def.
Ej, możecie w końcu Alicji nie zabijać na starcie? Kurwa, nie mogę pod...
Ja.
Jak to?
Ty?
No ja. Serio?
<laughs> Ja nie wiem. Mati tu wyszedł z drzwi dopiero, czyli jest potworem, bo wyszedł jako ostatni.
No idę go zabić.
No, no, tak to działa.
Ja go osobiście idę zabić.
Mati, gdzie jesteś?
Dobra, Mati, mamy skaner, stój. Gdzie jesteś? Wróć, wróć się.
Nie, dzięki, piję krew.
O!
To była taka typowa bójka barowa.
No.
Ktoś rozwalił komuś butelkę na głowie i wszyscy zaczęli się bić.
No. No tak, wszyscy się zaczęli napierdalać.
Tak.
Iwo, Iwo, dawaj. Iwo, tu.
Slurpiski? Ale nie mogę, bo Kinia patrzy, wstydzę się.
Kija, od, od,
Nie, nie chcę.
<laughs> Dobra, idę.
odwróć się, odwróć.
Nie, teraz, nie, teraz to ja nie chcę.
<laughs> Nie, zostaw mnie.
<laughs> No, żebym wiedziała, gdzie jesteś.
Raczej dawno temu, jak coś.
Ter- teraz ty, Mateusz, teraz ty, Mateusz.
A, dobra.
O, no, tu.
O, Kewik.
Alicja, where are you? Alicja.
Okej.
O, dobra, czyli ty jesteś.
Okay. <laughs> Ja pierdolę.
Dobra, szybkie pytanie. Kogo podniosłam?
Mnie.
Nice.
Ty żyjesz? O, no to... <laughs>
<laughs>
Ej!
A czemu Kinga się odezwała w sumie, jak nie żyje?
Dlaczego mnie zabiłeś?
No,
A czemu nie mogę się odezwać?
No, nie.
no w sensie to trochę sprzedało w tym momencie Alicję, szczerze powiedziawszy. <laughs>
A, bo zapytałam się, kto mnie podniósł.
Tak, ja powiedział Kamil.
Okej, dobra. Sorry, Alicja, niechcący.
Jak to?
Przepraszam.
Ja pierdolę.
To mi znowu...
Ej, ale zabiłeś Kingę.
Gdzie jesteś?
Na tobą byłem, właśnie cię śledziłem.
Iwo, gdzie, Iwo, gdzie wypiłeś krew?
Iwo, masz dysk.
U, slurpiski, czekaj, żeby nie widzieli.
<laughs> Tak czuję.
Jezu.
O kurwa.
Aha, czyli Iwo albo Mati, to już wiadomo.
Jezu, Mati, nie uduś się.
Kinia? Masz coś do powiedzenia? Ej! Dobra, co ty?
Nie wiem.
Co? Co jest z wami nie tak?
Wyskoczyła mi informacja, że...
Idziemy do hacza.
No.
Idziemy do hacza.
Wyskoczyła mi informacja, że jest infected.
Zabiliśmy ją.
Jesteście niepoważni.
Bo to ona była. Dobra, Mati, będziesz bezpieczny wreszcie, może ci pomogą.
Jesteście ciapciakami.
Ciężko.
Kinia!
Co?
Krew.
No to jest Alicja, przecież ona sama chodzi. <laughs> Ja jestem z Kamilem.
Ale wam strzelę zaraz.
Ja podejrzewam Matiego, bo Mati zreportował krew, która była obok nas.
<laughs>
Wiesz co? Wybacz, ale ja bym wypił tą pierwszą przy tobie.
Dzięki.
To musi się...
Dobra, gdzie jest Alicja?
Chodźmy za Alicją, po prostu nas nie zabije w nocy, jak będziemy za nią chodzić.
Chodźmy wszyscy za Alicją.
Ej, zablokujmy ją w rogu.
No! Strzela do Iwa!
Nie no.
Uspokójcie się.
Podniosła Alicję!
No uspokójcie się, no i jeszcze we mnie. Jezu, dajcie jej zagrać, ja pierdzielę.
Co za ludzie.
Ale ona pierwsza zaczęła strzelać. Przytrzymajmy ją w rogu, no, żeby krwi nie miała, będzie śmiesznie, nic nie zrobi w nocy.
Jezus Maria, to nie jestem ja.
No, zrób coś. O kurwa.
Mati chce, żebym sobie krew wypił. Mogę?
No to wypił w końcu, no
No?
Halo, ej.
pij kurwa na zdrowie.
No możesz.
Patrz, ja ci
Pij.
No.
timer nawet przyspieszę, patrz.
Mówię, że to jest Kamil, no o co wam chodzi?
Chodź się po skaner.
Ja też mówię.
O, widzicie?
<laughs> Ja chcę, ja jeszcze nie robiłem.
Scan me.
Kamil, kogo pierwszego z nich zabijamy?
Nie, ja chcę Matiego.
No i co?
O, tutaj jest Mati.
Się już nie da pomóc Mati.
No! Nie
Tu
No, chodź.
podchodźcie do Kamila, Kamil zabija.
jest Mati.
No mówiłem wam, dobra. Nie bijemy ich! Ale ja mówiłem od początku, że to jest Kamil.
Kurwa, sojusznika zabił.
No o co wam chodzi?
No to czemu zabiłeś Alicję?
No bo chciałem.
No wypierdalaj!
Obiecałem, powiedziałem Kamilowi, że trzymamy jego stronę.
O, moju.
Dobrze, Kamil! O kurde, mam przyjaciela, patrzcie jaki ładny. Idziemy zbierać fiuzy. Ej, masz tu krew jak coś.
A, tak, dzięki.
Jakbyś chciał. O, tam są drzwi, tam są, chodź, biegniemy.
Fucking Yeti. No duszy.
Ja wychodzę pierwszy.
Chyba nie możesz.
O.
Ten nóż nic nie bił.
<laughs> Ty panie ninja. Nie na dwa hity wziąłeś.
Jezu. Ale Kamila nie.
No, no, Kamila nie, to by było...
Więc uznałem, że jeżeli nie mogę go zabić, to się do niego przyłączę. Spadaj stąd, tu jest krew!
To...
Moja i Iwa.
Dobrze, dobrze.
Ja to będę pił.
Smacznej, smacznej krwi.
Ja to będę pił. O! O!
O.
O!
Git. Piszę hasełko tajne. Nie patrz mi na monitor. O! No. <laughs> No kurwa.
Cicho jest noc.
Nie zbliżaj się.
Dobra, to wy se tam stójcie, a ja geny wezmę.
To był Iwo, kurwa. To był Iwo, mówię wam.
I didn't do it! Okay. Everybody just calm down. Count of three, we're all gonna put down our guns.
Ja się mogę założyć, że któryś z was jest i kuźwa się specjalnie nie przemienia, bo kuźwa stoicie, nie?
Mati jak chuj, bo nie wypił tej krwi.
No właśnie.
Kinga, może to ty. Ja to ty jesteś na bank.
Czemu? Standoff.
Tak, ja.
No przemieniaj się.
Rób to szybciej. Alicja z nami stoi i tak się patrzy, chciałem tylko powiedzieć.
No, wszyscy kurwa stoją.
Standoff to jest.
Wchodzimy razem, mordo?
A coś to Kamil.
Moje...
Może to Kamil. A może to ty, Kinga?
Eee...
Tak, ja to ja.
O, cześć, Kamil.
Cześć.
Ejka naklejka.
Jezu, ale moja postać capie.
Zabijmy kogoś, wyjdźmy i zobaczmy kto to po prostu.
Chodź.
Krewkę byku?
Stój, stój, stój.
Dobra. No stoję.
Mati jest zbyt chętny na to.
No, to jest on czy nie? A.
Tak.
A teraz Kingę dla zasady. Myślałem, że zacznie się bronić czy coś.
Chociaż nie, nie, dobra, jeżeli to nie jest to, nie, to ja nie rozumiem wtedy. Da się wyjść? Nie podnoście jej, da się wyjść?
Ej.
O! O! Jo, Kinga.
Kurwa, tak blisko byłam, ja pierdolę, tak blisko.
Wiedziałem, że to Kinga.
Łatwo, łatwo.